Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny kwietniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj będzie głośno, przerywam milczenie i podnoszę wrzask, dlatego że czasami trzeba po prostu wykrzyczeć wszystko i spojrzeć obiektywnie na rzeczywistość wokół nas. Razem we współpracy z wydawnictwem Otwarte, do którego link znajdziecie poniżej, zapraszam Was dzisiaj na powieść francuskiej autorki bardzo kontrowersyjnej, odważnej, która nie boi się mówić i pisać tego, co czuje. Specjalnie dla Was perełka współczesnej francuskiej literatury, czyli Vernon Subutex Virginie Despentes. Tytułowy Vernon Subutex to Paryżanin, który przekroczył 40, należący do pokolenia rockersów. Od lat bankrut, żyjący na zasiłku, były właściciel dobrze prosperującego i popularnego sklepu z płytami zostaje eksmitowany ze swojego paryskiego mieszkania. Z niewielkim bagażem zaczyna tułaczkę po dawnych znajomych muzycznego świata, po starych przyjaciołach i po swoich i cudzych kobietach życia. Vernon staje się osią, wokół której rozbrzmiewają kolejne głosy i kreują się kolejne sylwetki bohaterów. A wszystko i wszystkich łączy właśnie on i tajemnicze nagranie, które dawno temu powierzył mu zmarły już muzyk, bardzo popularny i nieco kontrowersyjny w branży. Paryż, seks, rock and roll i świat pełen przemocy. Przede wszystkim Virginie Despentes rysuje przed nami obraz miasta i jego mieszkańców. W początku ten obraz jest doprecyzowany, dlatego że jest to pełna bolączek i strachu Francja. To rozerwany na strzępy Paryż i jego mieszkańcy. To ludzie zagubieni, relikty poprzedniego pokolenia, któremu wcale nie o to chodziło. Dostajemy wizję świata niebezpiecznego, opartego na pozorach wirtualnej rzeczywistości, na lajkach i na hashtagach. Ale Vernon Subutex to także metafora codzienności, nie tylko tej paryskiej, nie tylko francuskiej, nawet nie tylko europejskiej, ale tego naszego całego świata, któremu pozwoliliśmy upaść tak nisko. Nie wiem, czy wiecie, jak bardzo kontrowersyjną i jak bardzo ciekawą jest postać Virginie Despentes. To feministka, anarchistka, pisarka, scenarzystka, była nastoletnia prostytutka, która wie, czym jest przemoc wobec kobiet. Debiutowała na początku lat 90. bardzo głośną, bardzo brutalną powieścią Baise-moi, dosłownie pieprz mnie, opartą o jej okrutne doświadczenie gwałtu. Film oparty o tę powieść na podstawie jej scenariusza został zakazany we Francji ze względu na przemoc i na gore.
A teraz w ramach podsumowania mam dla Was trzy powody, dla których warto pożreć, a w sumie dla których trzeba pożreć powieść Vernon Subutex Virginie Despentes. Po pierwsze, Paryż. Paryż jako miasto, Paryż jako jego mieszkańcy, ale także Paryż jako cała Europa i jako cały świat Zachodu, bo mówimy tutaj oczywiście o zmianach w zachodniej cywilizacji. Po drugie, obraz generacji. To obraz pokolenia, które odchodzi, skonfrontowane z pokoleniem, które króluje teraz i jest to dość bolesny obraz, pomimo dobrych chęci. Po trzecie, wrzask. Bunt przeciw obojętności społecznej, bunt przeciw bierności i bunt przeciwko tej ciszy, która wciąż wybrzmiewa na falach eteru. Z początku czytając Vernon Subutex nie czułam niemal żadnych emocji. Ot kolejna francuska zbuntowana powieść obnażająca naszą współczesną rzeczywistość. Ale z czasem przyszedł tutaj gniew i taka swoista realizacja, że przecież wszystko, co jest tutaj opisane, jest prawdą. Żyjemy w wirtualnych bańkach samozadowolenia, lajkujemy po raz setny zdjęcia cudzych kotów i tak obojętnie snujemy się po sieci, a kiedy przychodzi czas prawdziwej walki, to milczymy. Virginie Despentes rysuje brutalny i niezwykle prawdziwy obraz naszej rzeczywistości i robi to w taki sposób, że krzyk sam wydobywa się z naszych gardeł. To już koniec ery analogowego świata, to jest pewne. To koniec pewnych pokoleń, ale jednocześnie jest to rozliczenie się ze światem, który coraz mniej nadaje się do tego, co dawniej nazywaliśmy życiem. Vernon Subutex to bunt, to wściekłość, to jest to wszystko, co chciałoby się wykrzyczeć na głos. Jak widzicie, jest to mocna proza, która nie zna kompromisów i niesamowita Virginie Despentes, której wrzask niesie się ponad innymi. Przeogromniaście polecam. Vernon Subutex tom pierwszy, dlatego że będzie kontynuacja, to mocna, rockowa proza, której ja po prostu nie umiem powiedzieć nie. I to wszystko na dziś. Za Vernon Subutex Virginie Despentes raz jeszcze dziękuję Wydawnictwu Otwarte, a po więcej wrzasku, po więcej buntu i po więcej rocka koniecznie zajrzyjcie, kochani, na bloga. I oczywiście pamiętajcie też, że znajdziecie mnie na Facebooku, na Twitterze, na Snapchacie, na Instagramie, na Lubimy Czytać i na Goodreads, a my, moi kochani, widzimy się już jutro i będą bookowe newsy tygodnia i wyniki zaległych marcowych konkursów. Do zobaczenia! Pa, pa!